Gryzaki z włosem dla psa. Uwaga, nie dla każdego psa. Naturalny tak, zdrowy czasami. Mnie osobiście tego typu gryzaki trochę obrzydzają i ja niekoniecznie je podaję swoim psom. I choć psy za nimi szaleją, chociaż też nie wszystkie, to nie jest to produkt, który powinniśmy podawać tak po prostu. Włos się nie trawi i to jest fakt. Może zalegać w przewodzie pokarmowym i prowadzić do problemów trawiennych, zwłaszcza u psów z wrażliwym układem pokarmowym. Gryzaki z włosem pobudzają metabolizm, pamiętaj o tym. Takie gryzaki są polecane tylko dla zdrowych psów, które mają prawidłową perystaltykę jelit. Ale jeśli Twój pies ma problemy z trawieniem, jest starszy, schorowany, po zabiegu odpuść ten rodzaj gryzaka. Nie wszystko, co naturalne, jest dla każdego. Pamiętaj, obserwuj reakcję psa i dawaj tylko wtedy, gdy jesteś pewny, że to dla niego jest bezpieczne. Ja osobiście wybieram naturalne, suszone uszy królika. Są delikatniutkie, mięciutkie i mega, mega aromatyczne. No i do tego jeszcze pyszne.